Naukowa Dzielnica. Z wydawnictwa.
Przemysław Stanula, Naukowa Dzielnica. Proszę Państwa, Efekt neuro. To z powodzeniem mógłby być tytuł powieści science fiction. Jednak profesor Michał Klichowski, w tej chwili jeden z najmłodszych profesorów belwederskich z U A M, napisał taką książkę naukową. Pozbędziemy się więc wątku fikcji i opowiemy, czym tak naprawdę jest efekt neuro. No właśnie czym, panie profesorze?
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję za to spotkanie. Cieszę się, że możemy porozmawiać o tej książce. Efekt neuro, gdybyśmy chcieli tak krótko i w prosty sposób powiedzieć, czym jest, to na pewno odnosi się on do takich sytuacji, w których różne wątki powiązane z ludzkim mózgiem, z badaniem ludzkiego mózgu, czy szerzej dotyczące neuronauki, badań neuronaukowych, one są traktowane przez wiele osób jako z jakiegoś powodu wartościowsze, ciekawsze. Ja używam takiego zwrotu w książce, uwodzące. I efekt neuro ma taki wymiar często dość negatywny, w tym sensie, że to uwodzenie neuronauką czy uwodzenie ludzkim mózgiem doprowadza do tego, że my często zbyt dużą ufnością podchodzimy do wyników badań neuronaukowych, czy próbujemy w bardzo szybki sposób wykorzystywać je praktycznie, czy staramy się znaleźć sposób na to, żeby zastosować je w codziennym życiu. I starałem się w tej książce opisać, czym jest efekt neuro, ale też pokazać te zagrożenia, jakie wynikają właśnie z tego uwodzenia neuronauką.
No właśnie, to skoro już wiemy, czym jest ten efekt neuro, to powiedzmy tak, każda osoba z generacji X, milenialsów czy generacji Z zetknęła się z terminem neuro. Czasem zdaje się nawet, że za pośrednictwem dzieł kultury takich jak Neuromancer, Matrix, Czarne Lustro czy chociażby Ewangelion, te pokolenia widzą to być może nawet jako swoją potencjalną przyszłość. Trudno bada się taki temat?
Na pewno tematy z tym związane są niezwykle fascynujące. Ja od wielu lat jestem zafascynowany czymś, co można określić neuronauką poznawczą. To jest taki obszar, który jest trudny do zaklasyfikowania i nie występuje w, wśród dyscyplin w polskiej nauce. Więc osoby, które zajmują się tym tematem, są z bardzo różnych dyscyplin i my współpracujemy między wydziałami z osobami, które naprawdę są czasami też z różnych dziedzin naukowych. Natomiast oprócz tego, że jest to fascynujący temat i oprócz tego, że no jest dla nas czymś niezwykle frapującym, no to rzeczywiście Występują też liczne problemy z takimi badaniami, z tego powodu, że on silnie jest powiązany z różnymi mechanizmami takimi bardziej społecznymi, czy z pewnymi przekonaniami, czy z takimi kwestiami także jak na przykład efekt placebo chociażby. I dlatego w takich badaniach wielką wartością jest to, że my współpracujemy między różnymi dyscyplinami i staramy się spojrzeć na te problemy oczami osób z różnych obszarów, no właśnie, żeby wyeliminować także te problemy. I, i po części ta książka jest o korzyściach, jakie wynikają z tego, gdy w obrębie neuronauki poznawczej pracują naukowcy i naukowczynie, które zajmują się, którzy zajmują się badaniami z zakresu pedagogiki. Z tego właśnie powodu, że my przejawiamy taką dość specyficzną wrażliwość na problemy społeczne, ale także właśnie na takie kwestie związane z pewnymi przekonaniami i dzięki temu te problemy można bardziej obiektywnie badać.
Dżdżystym rankiem grzegżółki i piegże, zamiast wziąć się za dżdżownicę, nażarły się na czczo miąższu rzeżuchy i rzędem rzygały do rozżarzonej brytwanny. Co się dzieje w naszym mózgu, gdy wypowiadamy te słowa?
Jest to przykład tak zwanego łamańca językowego i rzeczywiście jest bardzo trudno, żeby to wypowiedzieć poprawnie i najczęściej, żeby to się udało, to trzeba zrobić kilka prób, prób, troszeczkę poćwiczyć. I jest to zadanie, które bardzo mocno obciąża sieć neuronalną powiązaną z produkcją języka. I były takie badania, które opisywałem w książce, które wskazywały, że taka aparatura, którą teraz założyliśmy na pana głowie, poprzez taką aparaturę można wspomagać ten proces, czyli można stymulować obszary powiązane z produkcją języka, szczególnie ośrodek Broki, i wywoływać taki stan, w którym łatwiej jest nabyć wprawę w zakresie wypowiadania tego typu łamańców. Z drugiej strony właśnie w kontekście efektu neuro pokazałem w książce, że przeprowadzono bardzo analogiczne badania wykorzystujące te same procedury stymulacji i podobne łamańce, ale w nieco innych warunkach kulturowych i okazywało się, że taka stymulacja w żaden sposób nie wpływała na ten proces. I to jest bardzo ciekawy przykład tego, jak uwodzące czasem czy zwodzące mogą być wyniki badań, że traktujemy wynik pojedynczego eksperymentu jako coś, co można ekstrapolować na jakieś praktyczne konteksty. Tam akurat rekomendowano, żeby wykorzystywać tą stymulację do, do na przykład wzmacniania procesu uczenia się, czy nabywania języka, czy jakichś kontekstów związanych z rozwojem językowym. Natomiast już to drugie badanie pokazuje, że taka stymulacja jest zupełnie bezużyteczna w tym kontekście i często jest bardzo trudno znaleźć czy samodzielnie zidentyfikować, co jest prawdą, a co jest efektem jakichś innych zmiennych, które nie zostały zdiagnozowane w danym eksperymencie. Więc wydaje się, że jest to taki bardzo dobry przykład tego, jak ostrożnie trzeba podchodzić do wyników badań naukowych, choć one często są naprawdę niezwykle uwodzące, bo pokazują, że prosta stymulacja może doprowadzać do, do szybkiego nabywania pewnych umiejętności, czy do, do rozwoju jakichś cech, czy do, nawet są takie badania, które podnoszą, pokazują, że można podnieść iloraz inteligencji taką stymulacją, czy przyspieszyć rozwiązywanie różnego typu problemów poznawczych, więc na pewno trzeba podchodzić do tego z dużym dystansem, ale z drugiej strony, tak jak widać, te wyniki często są bardzo uwodzące.
Nie ujawniajmy najważniejszych szczegółów książki, ale powiedzmy, kim była osoba o niku P trzy podkreślnik P L T G.
No to rzeczywiście jest wątek, o który najczęściej jestem pytany w kontekście mojej książki, co jest pewnym zaskoczeniem dla mnie. Rzeczywiście książkę zadedykowałem jednej z uczestniczek badań, które, które prowadziłem. Z drugiej strony w tych wszystkich badaniach stosujemy pewnego typu kody czy pseudonimy i, i tutaj wykorzystałem właśnie ten zapis, który wykorzystywaliśmy w, w naszym badaniu. Była to taka osoba na, na, na bardzo wczesnych etapach mojej pracy naukowej, kiedy realizowałem projekty z wykorzystaniem przezczaszkowej stymulacji mózgu polem magnetycznym. Takie badania są dość zaawansowane technologicznie, tak można powiedzieć. Jest bardzo dużo sprzętu, a samo badanie troszkę przypomina mniej taki klasyczny eksperyment, który znamy z psychologii, a bardziej przypomina wizytę w gabinecie dentystycznym. To było też jeszcze przed pandemią, kiedy my troszkę inaczej reagowaliśmy na takie zapachy związane na przykład z płynem do dezynfekcji. Wiele osób wtedy zaczynało mieć skojarzenia z pobytem w gabinecie, gdzie, gdzie pobieramy krew na przykład. Więc rzeczywiście ta aranżacja takiego badania tworzy taki trochę medyczny klimat i wiele osób różnie reaguje na takie badanie. Pomimo że jest to badanie nieinwazyjne, całkowicie bezpieczne, to wielu osobom kojarzy się z czymś co najmniej niepokojącym, niepoko- że, że jest to w jakimś sensie trudne dla nich i, i kojarzy się im właśnie z, z czymś medycznym. No i tak na samym początku mojej pracy naukowej miałem taką osobę, która zareagowała pewnego typu napadem lęku i, i, i było to dla nas no, takie doświadczenie bardzo stymulujące do pewnej takiej głębszej refleksji na temat uczestnictwa w tego typu badaniach i, i stąd później prowadziłem badania, których, w ramach których badałem doświadczenia osób biorących udział w neuroeksperymentach, czego w zasadzie nikt wcześniej nie robił. No i w związku z tym, że sam też efekt neuro w pewnym sensie został zainspirowany takimi doświadczeniami, postanowiłem, że, że ta książka właśnie będzie zadedykowana tej osobie.
Będzie pan teraz bardziej pedagogiem, czy neuronaukowcem, czy może inaczej, pedagogiem zainfekowanym efektem neuro?
Nie lubię definiowania siebie samego. Uważam, że w momencie, w którym się zdefiniujemy, to troszeczkę zamykamy sobie możliwości, jeśli chodzi o, o bycie naukowcem. Staram się tego nie robić, aczkolwiek od samego początku mojej pracy naukowej jestem pedagogiem. Jestem pedagogiem z wykształcenia i w zasadzie każdy stopień, który dotychczas zrobiłem, był z pedagogiki. I faktycznie, że tematyka badań, którymi, które my realizujemy, ona jest bardzo silnie powiązana z pedagogiką, natomiast techniki i metody, które stosujemy, one silniej są powiązane z neuronauką i wydaje się, że to jest bardzo cenne, dlatego że my staramy się rozwiązywać dość ważne z perspektywy pedagogiki problemy, z drugiej strony w taki sposób bardziej interdyscyplinarny, z wykorzystaniem aparatury i są to takie badania, które rzadko można spotkać w naukach pedagogicznych. A z drugiej strony one są bardzo otwarte na interdyscyplinarność i to centrum, i to laboratorium, w którym jesteśmy, no one, istotą tego centrum jest to, że my jesteśmy interdyscyplinarni i współpracujemy między dyscyplinami, ale staramy się wykorzystywać nasze umiejętności po to, żeby wspomagać osoby z innych dyscyplin przede wszystkim. Czyli jak ja realizuję moje projekty, to staram się, żeby one były pedagogiczne, ale współpracuję z osobami, które mogą wesprzeć od strony na przykład aparaturowej troszeczkę niektóre kwestie. Natomiast jak realizujemy badania, które są bardziej ukierunkowane na przykład na, na językoznawstwo czy psychologię, to wtedy te moje kompetencje są do innych kwestii wykorzystywane. Więc chyba nie ma potrzeby, żeby się określić, natomiast rzeczywiście tożsamościowo zawsze pozostaję pedagogiem.
Proszę Państwa, efekt neuro. Mam nadzieję, że Państwo też przynajmniej go na chwilę odczują. Dziś rozmawialiśmy z profesorem Michałem Klichowskim, dyrektorem Centrum Neuronauki Poznawczej U A M i kierownikiem Zakładu Badań nad Procesem Uczenia się Wydziału Studiów Edukacyjnych U A M. A ta książka zostanie również nominowana do Nagrody Kotarbińskiego. Więc zapraszamy i czekamy, życzymy panu profesorowi zwycięstwa.
<laughs> Dziękuję bardzo.